Dzień dobry, dzień dobry! Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie, który nagrywam jednym ciągiem, dlatego jestem ciągle w jednej bluzce, bo stwierdziłam, że nie będę robić sobie, wiecie, szaleństw i się przebierać do każdego filmu, no bo come on, bez przesady. Także jakby wybaczcie. <laughs> Przychodzę dzisiaj do Was, słuchajcie, z takim filmem, który już miałam nagrać jakiś czas temu. Jest to film z podsumowaniem mojego wyjazdu na takie warsztaty stacjonarne do Reni, Ludwińskiej, gdzie robiłyśmy sobie, słuchajcie, album. Robiłam, słuchajcie, album, w sensie wszystkie robiłyśmy albumy, ja zrobiłam swój. I podczas tych warsztatów stacjonarnych u Reni zrobiłam calusieńki album i powiem Wam, że jestem z tego albumu tak piekielnie dumna, że muszę Wam go pokazać. Robiłam go z kolekcji Flower Fiesta, z Craft O'Clocka oczywiście. To jest kolekcja, którą odkryłam w sumie całkiem niedawno. Jakoś wcześniej, no nie wiem, nigdy jej nie miałam, a dostałam ją chyba na którymś zlocie jako gratis. I jak ją zobaczyłam, to po prostu, wiecie, kopara w dół, piękna kolekcja. Mówię, wow, dlaczego ja wcześniej jej nie widziałam, nie? No i słuchajcie, powstał z niej album. I uważam, że jest to najładniejszy album w mojej karierze, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Po pierwsze powstał jakby w bardzo sprzyjających warunkach, w bardzo miłych okolicznościach. Powstał bardzo na bieżąco, bez planu, bez takiego, w sensie wymyślałyśmy na bieżąco wszystkie rozwiązania i jestem z niego no tak pieruńsko dumna, że po prostu głowa mała. Słuchajcie, album jest, ja nie wiem co to jest, to jest trifold chyba, jeżeli nie pamiętam, no ma trzy panele, więc pewnie trifold. Jest zamykany na taką, o widzicie, banderolkę. Tutaj są wstążki, to są te wstążki takie, nie gnieciuchy, tylko te takie satynowe, nie wiem jakie, takie wstążki po prostu. Są sznureczki, tutaj jest oczywiście już kolekcja Flower Fiesta, jak widzicie. Widzę, że coś tu źle przykleiłam, bo mi się odkleiło troszeczkę. Wszystko jest, słuchajcie, powoskowane i to jest wosk, który właśnie u Reni sobie upatrzyłam i rozkochałam się w nim po prostu całkowicie. To jest, słuchajcie, pentartowy wosk metaliczny, różowe złoto. Jakby ktoś szukał, to to jest właśnie różowe złoto metaliczne, takie o. Przecudowny wosk. Po prostu wszędzie bym go teraz używała. Zresztą pewnie nie w jednej pracy go zobaczycie w najbliższym czasie. Więc tak, album się zdejmuje w ten sposób, w sensie banderolkę się zdejmuje, jak widzicie. Ona się ładnie trzyma na nim. Jest git. Jeżeli chodzi o obicie, to to jest takie płótno zadrukowywane. To jest płótno ukradzione Reni. <laughs> Chociaż nie wiem, czy to płótno, czy materiał bardziej. W każdym razie jest to płótno zadrukowywane, które Renia kupiła chyba na zlocie we Wrocławiu.
Na tym stoisku, gdzie stała Karolina Bieńkowska. Kurczę, nie pamiętam, jak ten sklep się nazywa, ale postaram się odnaleźć i Wam podlinkować, chociaż jak ostatnio w tym sklepie sprawdzałam, to nie było tych płócien w ogóle. Chociaż nie, teł fotograficznych nie było, może płótna były. Będę musiała sprawdzić. Jeżeli uda mi się namierzyć te płótna, albo przynajmniej sklep sobie przypomnieć, jak się nazywał, to Wam oczywiście podlinkuję na dole w filmie, bo to nie jest takie zwykłe płótno, tylko ono jest właśnie zadrukowane we wzór. I jak widzicie, tutaj mam taki wzór takich adamaszków i tak to się prezentuje. Mega fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o tekturę, tektura też jest inna niż zawsze, bo Renia dała nam taką tekturę, która jest z jednej strony twarda, z drugiej strony ma taką gąbeczkę. I mega fajnie to wygląda, bo on jak się go dotknie, i ja zrobiłam tak, że mam tutaj miękkie na okładkach, twarde na grzbiecie. Jak się go dotknie, to on jest taki mięciutki jakby, wiecie. Troszeczkę jak te wszystkie takie mięciutkie albumy obite w watolinkę, ale nie aż tak miękkie, ale jest takie inne, taki inny zupełnie odczucie, inny w ogóle w dotyku jest ten album. Dobra, ale nie trzymam Was dłużej w niepewności. Już powypadały mi tutaj tagusie, dlatego nie lubię tagusi, bo to wypada zawsze wszędzie. Ale otwieramy i zobaczcie, tutaj na grzbiecie sobie zrobiłam taką kieszonkę na tagusia, bo jakżeby to mogło być inaczej. Oczywiście tutaj dziurkowałam sobie dziurkaczem. Wszystko jest z kolekcji Flower Fiesta, przepięknej kolekcji Flower Fiesta. Tutaj mam, słuchajcie, kieszonkę, kopertkę, ramkę na zdjęcie, oklejoną jeszcze tutaj pięknymi kwiatami z tej kolekcji. Tutaj mamy dziurkacz, wszystko jest, jak widzicie, przyozdobione tym woskiem metalicznym, różowe złoto. I tutaj jeszcze są te takie półperełki, czy jak to tam się nazywa, nie wiem, to ma taką dziwną nazwę, takie błyszczące, to dostałam od Paulinki, jeżeli mnie pamięć nie myli. Tutaj, słuchajcie, się otwiera. Mamy książeczkę. Nie wiem po co, ale jest książeczka. Ja tu na pewno jakieś zdjęcia sobie włożę. Mamy książeczkę piękną, w sensie z kieszenią tutaj, piękną, też przyozdobioną. Tutaj nam się otwiera i mamy podobną, nieidentyczną kieszeń. A to tutaj pewnie te tagi były. Znając życie, ja tutaj dołożę. Jak już je zrobiłam, to już niech siedzą w środku. Więc tutaj mamy drugą kieszeń. Widzicie, kolory są po prostu całkowicie moje, nie? Różowo, różowo, niebiesko, po prostu tak słodko i no coś wspaniałego. I tu mamy w ogóle ciekawą rzecz, bo tu jest wodospad, ale wodospad zrobiony od dołu. Nie od góry, tylko od dołu. To Paulinka wymędrkowała z tego, co pamiętam, żeby ej, zróbmy go nie tak jak zawsze, tylko właśnie od dołu. Zawsze się robi je od góry, a tym razem od dołu. I tutaj jeszcze mamy kopertkę. Tutaj włożone tagusie, można sobie jakieś zapiski włożyć, czy cokolwiek. Wszystko oczywiście tutaj przybrudzone woskiem. No i oczywiście można sobie tutaj milion zdjęć, dobra, może nie milion, ale dużo zdjęć włożyć. Więc tak to wygląda.
Tak to się tutaj prezentuje. Idziemy do środkowego panelu, a na środkowym panelu mamy tak, tutaj jest shaker, bo ja powiedziałam, że muszę mieć shaker. O. Shake'i, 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 shake'i. Zobaczcie, ile tam jest w ogóle szczęścia w środku. I to wszystko jest takie słodziaszne, różowe i w ogóle. Tu wszystko jest ozdobione. Na shakerze jeszcze sobie przykleiłam wianek, tak żeby było jeszcze bardziej kwieciście, jeszcze bardziej uroczo, jeszcze bardziej słodko. Tu mamy te błyszczotki. I tutaj się, słuchajcie, otwiera na sznureczek. To się otwiera na sznureczku. Otwieramy do góry. Shake'i, shake'i, shake'i. Tu mamy po prostu miejsce na zdjęcie. I tutaj mamy klapkozę prawo, lewo i dużą kieszeń, a w kieszeni ukrytą mamy, słuchajcie, na zamknięcie z jednorożcem. O, ukrytą w środku książeczkę, a w zasadzie junk journal. Renia nas uczyła właśnie robić junk journala, takiego no niewielkiego, można sobie tutaj coś pozapisywać, coś powkiełbaszać, taki fajny bajer, jako taki dodatek do albumu. I ja tutaj mam, zobaczcie, jeszcze takie dwa dędadełka, serduszko i koronę w środku na sznureczkach. Są jakieś tutaj kopertki, jakieś no różne, przeróżne śmery, bajery. Gdzie mój jednorożec? Jest rożec. A. Zamykamy. Zamykamy. Zamykamy ogonkiem tutaj na wierzchu. Wkładamy do kieszeni. Zamykamy, więc taka niespodzianka jeszcze w środku się tutaj trafiła. To sobie zamykamy. I tutaj jeszcze korona wisi. <laughs> No i tutaj mamy, słuchajcie, karty layoutowe, albowiem ponieważ klasycznie, jak to w moim przypadku bywa, okazało się, że grzbiety są za duże, więc dorobiłam sobie jeszcze dwie karty takie po prostu na łódeczkach, żeby coś tu się więcej podziało, więc mamy tutaj strony layoutowe, przyozdobione, jak widzicie, też tymi słodkimi półperełkami. Tutaj jakieś elementy, tu oczywiście teoretycznie powinno się dać włożyć zdjęcie, ale wiadomo, jak to bywa u mnie, różnie bywa. O, ale się nawet da, więc dobrze podkleiłam, brawo, brawo Tosiu. Więc mamy tutaj takie 4 strony na 4 zdjęcia. Tutaj też oczywiście można sobie włożyć do środka. I tak to się tutaj prezentuje. A ostatnia strona, ostatni panel jest tutaj zawiązywany na trzymadełka takie malutkie. To się tutaj tak o wyjmuje. I tutaj mamy taką książeczkę otwieraną w ten sposób, jak widzicie. O. I to tutaj się po prostu wkłada, bo tu jest kieszonka jeszcze zrobiona.
Więc trzeba trafić. O, nawet się udało. Tu się wkłada książeczkę, tu się zawiązuje. I to jest taki, wiecie, element fajny, powiedzmy pop-upowy. Dobra, może nie pop-upowy, ale fajny. <laughs> Ale fajne. Więc mega, mega to wszystko fajnie wygląda. Takie jest spójne, ładne i w ogóle wow. Tu mamy kieszeń boczną, jak widzicie. Tutaj mamy taki, no nie wiem, panelik, który kryje pod sobą właśnie pop-upa, ołtarzyk, jak to ja mówię. Tu mamy ołtarzyk. O, widzicie, można sobie tutaj wkleić. Ona dlatego jest taka długa, żeby tutaj zmieściło się całe zdjęcie. O, widzicie, z pop-upem. Jest i pop-up w albumie. I otwieramy sobie dalej. I tu mamy znowu stronę jakby bliźniaczą do tej, czyli mamy tutaj kieszeń. Tu jakąś książeczkę sobie taką bidną włożyłam. I tutaj mamy znowu belly banda, tym razem na folijce. I do niego włożony jest drugi junk journal. A tu pod spodem jest jeszcze taka duża, duża, duża kieszeń na takim podwójnym bigu, więc sporo się tutaj zmieści. Tak naprawdę mogłabym tego junk journala włożyć tam pod spód i nikt by nawet nie wiedział, że on tam jest. A tutaj jest właśnie belly bandzik i tu jest drugi junk journal, który powstał też podczas tego warsztaciku. Jak widzicie, mamy tutaj dużo, dużo stron i tutaj na wierzchu mam listka, piórko czy coś tam i taką ważeczkę. Dyndadełka. Zamykamy. I słuchajcie, no jestem po prostu zachwycona tym albumem. No, podejrzewam, że to kwestia tego, że po prostu ta kolekcja jest no, obłędna. No i w środku jest wszystko to, co lubię. Jest shaker, jest jakiś delikatny pop-up, jest belly bandzik, dużo takich kieszeni. No po prostu kolory są przeobłędne, jestem po prostu zachwycona tymi kolorami. No błyszczy się, mieni wszystko i jest tak, wiecie, słodko pierdząco, tak jak ja lubię najbardziej. No generalnie jest przepiękny ten album. Jestem po prostu zakochana w tym albumie. Tutaj już nic nie robiłam, bo stwierdziłam, że to płótno jest takie ładne, że trzeba je też wyeksponować, żeby było je dobrze widać. No i jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Czy dla was nie jest zbyt słodko pierdząco, bo tak może być oczywiście. No niemniej ja bawiłam się po prostu przecudownie, tworząc ten album i mam nadzieję, że to nie ostatni album, który tam na warsztatach u Reni powstanie oczywiście. Coś cudownego po prostu. No ja się nie mogę na niego napatrzeć, wiecie, ja po prostu jak skończyłam, to po prostu później siedziałam i tak patrzyłam, o jakie to ładne, o jakie to ładne, o to jakie ładne, oj to też jakie ładne i tak sobie, wiecie, siedziałam i dotykałam, nie?
Więc tak. Tak to, słuchajcie, wygląda. Tak się prezentuje mój albumik. Ja już o nim wspominałam kilka razy, dlatego stwierdziłam, że w końcu nagram film, żeby Wam go pokazać. Więc tak to wygląda. Ja jeszcze raz z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję Reni za jakby super warsztaty. I dziękuję Izie, dziękuję drugiej Izie i dziękuję Paulince za to, że razem spędziłyśmy taki wspaniały weekend, bo bawiłam się przed nią. Robota szła super fajnie, miałyśmy dużo czasu na skrapowanie, naskrapowałam się wtedy, pamiętam, za wszystkie czasy, więc no po prostu coś cudownego. No, więc tak Wam się chciałam pochwalić moim najukochańszym albumem, który po prostu no wyszedł, nieskromnie powiem, obłędnie, obłędnie wyszedł, jest totalnie sztosowy i mam nadzieję, że Wam również się spodoba. To co? Bardzo Wam dziękuję, że ze mną byłyście, że obejrzałyście. Ściskam Was mocno, dajcie znać, co myślicie i do zobaczenia. Pa, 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 pa.